Czyli reasumując, mamy projektor biledowy, krótkie i długie, bez żadnej żarówki, jest to monolit, e, taka górna półka, naprawdę coś fajnego, jeżeli chodzi o oświetlenie drogi. E, dodatkowo mamy światło do jazdy dziennej w formie ringu. Ten, i teraz tak, e, sta-, zawsze staramy się zrobić, mm, e, wszystko w lampie, czyli całą instalację, wszystko podłączyć. Niestety, e, te lampy takiej instalacji nie mają, nie mają tego, co, co potrzebujemy, bo, bo nie ma oczywiście tutaj, te, te lampy nie miały światła do jazdy dziennej. W związku z tym wychodzą dwa przewody, ten czerwony trzeba sobie podłączyć, e, pod bezpiecznik, gdzie pojawia się plus po przekręceniu stacyjki, tak zwany plus po stacyjce. I teraz ten biały i, i to już sprawi, że ten, że ten ring się mocno zapali. Mocnym białym światłem mamy światło do jazdy dziennej. Ten biały, z uwagi na to, że też nie mamy instalacji postojówki, to jest tylko wtyczka, a, a cała instalacja jest na lampie, ten biały musimy sobie podłączyć pod plus postojówki. Mierniczkiem sobie sprawdzić, czy próbówką, czy na chybił trafił, po prostu masz pięćdziesiąt procent szans, że, że za pierwszym razem ci się uda <laughs> prawidłowo podłączyć, jeżeli, jeżeli nie masz przyrządu, żeby to sobie sprawdzić, gdzie jest, gdzie tak naprawdę jest plus. E, jeżeli będzie, podłączysz pod masę, nic się oczywiście nie dzieje, e, tylko nie będzie, e, ten ring przygasał. A chodzi o to, że po włączeniu postojówki ten ring przygasa i staje się też światłem postojowym i wszystko jest zgodnie z przepisami, bo światło do jazdy dziennej nie może świecić z głównym reflektorem, czyli, czyli tutaj przygasa i staje się, e, postojówką, to już nie jest światło do jazdy dziennej. I mamy moduł, moduł L E D w kierunkowskazie. On tutaj jest podpięty pod tą wtyczkę i on będzie normalnie ładnie działał. Jest tutaj, e, rezystor, żeby uniknąć błędu spalonej żarówki. I jeżeli chcesz, jest taka dodatkowa funkcja. Ten biały przewód, jeżeli podłączysz na przykład też pod światło do jazdy dziennej, e, czy, jak, czy pod postój, no to, to też, e, ten moduł będzie świecił na biało, a w momencie włączenia, e, kierunkowskazu to białe światło gaśnie i zaczyna normalnie mrugać na pomarańczowo. Także tutaj masz tam możliwości, mm, dowolnie skonfigurowania sobie tych lamp według własnych upodobań.
No oczywiście cała reszta, mm, czyli projektor biledowy, wszystko już jest podpięte w lampie, żadnych błędów nie będzie. Jest tutaj pod kostkę też normalnie podpinane i e, wszystko będzie działało tak jak do, do tej pory, czyli krótkie, długie, e, sterowanie, regulacja, ustawianie świateł, wszystko pozostało bez zmian. Czyli reasumując, mamy projektor biledowy, krótkie i długie, bez żadnej żarówki, jest to monolit, e, taka górna półka, naprawdę coś fajnego, jeżeli chodzi o oświetlenie drogi. E, dodatkowo mamy światło do jazdy dziennej w formie ringu. Ten, i teraz tak, e, sta-, zawsze staramy się zrobić, mm, e, wszystko w lampie, czyli całą instalację, wszystko podłączyć. Niestety, e, te lampy takiej instalacji nie mają, nie mają tego, co, co potrzebujemy, bo, bo nie ma oczywiście tutaj, te, te lampy nie miały światła do jazdy dziennej. W związku z tym wychodzą dwa przewody, ten czerwony trzeba sobie podłączyć, e, pod bezpiecznik, gdzie pojawia się plus po przekręceniu stacyjki, tak zwany plus po stacyjce. I teraz ten biały, i, i to już sprawi, że ten, że ten ring się mocno zapali. Mocnym białym światłem mamy światło do jazdy dziennej. Ten biały, z uwagi na to, że też nie mamy instalacji postojówki, to jest tylko wtyczka, a, a cała instalacja jest na lampie, ten biały musimy sobie podłączyć pod plus postojówki. Mierniczkiem sobie sprawdzić, czy próbówką, czy na chybił trafił, po prostu masz pięćdziesiąt procent szans, że, że za pierwszym razem ci się uda <laughs> prawidłowo podłączyć, jeżeli, jeżeli nie masz przyrządu, żeby to sobie sprawdzić, gdzie jest, gdzie tak naprawdę jest plus. Eee, jeżeli będzie, podłączysz pod masę, nic się oczywiście nie dzieje, e, tylko nie będzie e, ten ring przygasał. A chodzi o to, że po włączeniu postojówki ten ring przygasa i staje się też światłem postojowym i wszystko jest zgodnie z przepisami, bo światło do jazdy dziennej nie może świecić z głównym reflektorem, czyli, czyli tutaj przygasa i staje się postojówką, to już nie jest światło do jazdy dziennej. I mamy moduł, moduł L E D w kierunkowskazie.
On tutaj jest podpięty pod tą wtyczkę i on będzie normalnie ładnie działał. Jest tutaj e, rezystor, żeby uniknąć błędu spalonej żarówki. I jeżeli chcesz, jest taka dodatkowa funkcja. Ten biały przewód, jeżeli podłączysz na przykład też pod światło do jazdy dziennej, e, czy, jak, czy pod postój, no to, to też e, ten moduł będzie świecił na biało, a w momencie włączenia e, kierunkowskazu to białe światło gaśnie i zaczyna normalnie mrugać na pomarańczowo. Także tutaj masz tam możliwości mm, dowolnie skonfigurowania sobie tych lamp według własnych upodobań. No oczywiście cała reszta, mm, czyli projektor biledowy, wszystko już jest podpięte w lampie, żadnych błędów nie będzie. Jest tutaj pod kostkę też normalnie podpinane i e, wszystko będzie działało tak jak do, do tej pory, czyli krótkie, długie, e, sterowanie, regulacja, ustawianie świateł, wszystko pozostało bez zmian.